Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na wspólne otwieranie paczki. W środku są dwie roślinki. Jest to nowy dostawca, jeszcze nigdy wcześniej nie zamawiałam od tego dostawcy. Jak widzicie, paczka jest tak dość inaczej spakowana niż zwykle, ale jest fajnie oznaczona. Ja tylko oderwałam tutaj etykietę. Będę tutaj pomalutku ją rozpakowywać i przy okazji będę Wam troszkę więcej opowiadać. Jest to dostawca z Allegro i tak naprawdę po, poleciła mi go jedna z pań już, już jakiś czas temu. Ja obiecałam, że na pewno e, sprawdzę sobie, bo e, oglądałam roślinki, jakie tam były, ale oczywiście no jakoś tak mi zeszło. <laughs> I teraz natknęłam się właśnie na dwie rośliny, które bardzo mi się spodobały i postanowiłam w końcu wykorzystać moment i e, zrobić zamówienie u tego dostawcy. E, na, dostawca nazywa się, żeby teraz Was nie skłamać, oczywiście wszystko będzie napisane, ale to było chyba Szepty Zieleni. Szepty Zieleni? Chyba tak. E, w każdym razie będzie wszystkie informacje Wam tutaj umieszczę e, dokładnie na filmie. Dobra, jeszcze otwieramy. Tak jak mówiłam, będą to dwie roślinki. Ale to wszystko jest tutaj zaklejone, że aż ciężko mi się zabrać. No dobrze, kochani, pierwsza roślinka. Mam nadzieję, że widać ją dobrze. Jest to sansevieria Metallica Silver Siam, bodajże, o ile dobrze pamiętam, ale oczywiście nazwę również Wam napiszę. No piękna jest. Jest piękna, jest duża. Myślę, że cena też jest bardzo dobra, ponieważ ja mm, widziałam te roślinki, gdzie za jeden liść płaciło się bodajże trzydzieści złotych, natomiast tutaj za całą tą roślinkę zapłaciłam trzydzieści. Oczywiście napiszę, <laughs> nie chcę Was teraz okłamać. Więc naprawdę przyszła w stanie idealnym. Tutaj wychodzi nowy liść, więc super, jestem bardzo zadowolona, chociaż widzę, że tu jest tak mokro, że będę ją szybko przesadzać. Natomiast stan jest idealny i no, bardzo ładna jest ta sansa. Te liście są naprawdę w zupełnie innym kolorze e, niż tych takich najbardziej popularnych, znanych. Dobra, na razie ją odkładam i zabieram się za drugą roślinę.
Słuchajcie, kochani, to jest druga roślinka. To również jest sansevieria. Przepiękna. Słuchajcie, jest przepiękna. Natomiast jest tutaj dość mokro. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie będzie złego działo. Ten papier jest cały namoknięty i ona się tutaj rusza dość mocno, ale ja i tak ją będę tutaj przesadzać, więc no mam nadzieję, że, że wszystko będzie dobrze. Natomiast roślinka, słuchajcie, jest w stanie idealnym. Jest duża, naprawdę. Myślałam, że będzie jakaś taka maleńka drobinka, ale no ona jest nawet ciut większa od mojej dłoni. Nie jest nigdzie uszkodzona. Przyszła naprawdę w bardzo dobrym stanie, tylko jest naprawdę przelana, więc będę ją szybciutko przesadzać. I zaraz Wam tutaj oj, zademonstruję. To jest właśnie a, ta pierwsza, ta pierwsza, ta druga w sumie sansa, którą otworzyłam, i tutaj jest ta a, pierwsza. I gdzie ją mam wstawić, żeby była dobrze widoczna? O, może tutaj. Słuchajcie, a, no co mogę powiedzieć? Mogę tylko podziękować em, tutaj <laughs> jednej z pań e, oglądających, będących na kanale za polecenie mi tego dostawcy. Pamiętam, że była bardzo właśnie zadowolona z sansevierii, którą otrzymała. Bodajże chyba pisała o Moonshine. Ja już teraz dokładnie nie pamiętam, nie chcę skłamać. Natomiast właśnie była bardzo zadowolona. No i długo polowałam na tą właśnie metalikę. W końcu się trafiła, więc postanowiłam zrobić to zamówienie. Oczywiście jest smart, więc do kompletu <laughs> dobrałam sobie drugą roślinkę i bardzo się cieszę, bo przyszła naprawdę piękna. Tak jak mówię, no są dość mokre, natomiast no tutaj po roślinie absolutnie nie widać żadnych zmian, żadnych uszkodzeń, ani jakiegoś tutaj, nie wiem, gnicia, więc ja ją tutaj szybciutko wyciągnę z tej ziemi, osuszę i przesadzę już do takiego docelowego podłoża. Także słuchajcie, kochani, ja na ten moment e, mogę powiedzieć tylko tyle, że polecam i że jestem zadowolona e, z dostawy. Roślinki piękne. <laughs> Mam nadzieję, że też Wam się podobają. No.
Kochani, minęły dwa tygodnie od czasu dostawy. Tak teraz wyglądają moje rośliny. I taka jedna ważna informacja, ponieważ ja Wam mówiłam, że one są przelane, że one są takie chwiejne strasznie i będę je przesadzać. Natomiast później w pudełku znalazłam taką małą karteczkę z informacją, że luźne osadzenie roślin w podłożu spowodowane jest ich niedawnym przesadzeniem do właściwej mieszanki, ponieważ wcześniej były w produkcyjnym podłożu. Po kilku podlaniach rośliny ustabilizują się, ze względu na przesadzenie prosimy zachować ostrożność w kwestii podlewania. Szepty Zieleni. Więc słuchajcie, ja ich nie przesadziłam, zostawiłam je, nie podlewałam ich również. Minęły dwa tygodnie i tak naprawdę podlałam wczoraj odrobinką wody. Tak teraz wyglądają te sansewierie. No tutaj w sumie nic takiego się nie dzieje, chociaż ten liść wydaje mi się, że... Momencik, może ja ją troszeczkę obrócę, będzie lepiej coś tu widać. Chociaż niekoniecznie. Natomiast wydaje mi się, że ten liść jednak tutaj troszeczkę już podrósł. Ona nie gnije, nic się z nią takiego złego nie dzieje. A obok jest druga roślinka, z którą absolutnie też nic złego się nie dzieje. Faktycznie ona już jest taka bardziej stabilna. Ja ją podlałam wczoraj dosłownie, czyli po dwóch tygodniach tak naprawdę odrobiną wody. I słuchajcie, co ja tutaj odkryłam. Tego nie było oczywiście. Mm. <laughs> Słuchajcie, jest maleństwo. I to wyobraźcie sobie, że ta roślinka, ona w ogóle świetnie tutaj mm, stoi na tej komodzie i stała w ten sposób. Odwrócona była zupełnie do światła. O, i tutaj sobie stała jeszcze ramka ze zdjęciem. Świetnie wygląda jako dekoracja pokoju dziecięcego, naprawdę. Dziecin, dziecinnego, dziecięcego, nieważne. W każdym razie naprawdę fajnie wygląda, bardzo mi się podoba. No i kiedy chciałam ją właśnie podlać i odwróciłam, słuchajcie, znalazłam, znalazłam takie maleństwo. Więc bardzo się cieszę. Także słuchajcie, ja z tych dostaw z Szeptów Zieleni jestem bardzo zadowolona. Zwracajcie uwagę właśnie, bo czasami jest tak, nie ma informacji, co prawda gdzieś tam w pudełkach zostawionej karteczki, ale są czasem informacje na stronach, że na przykład rośliny przychodzą już w podłożu takim docelowym, że nie trzeba ich przesadzać. Ja parę razy się zgapiłam i przesadziłam też niepotrzebnie rośliny, bo tak jakoś z automatu po prostu je potraktowałam, że jeżeli przychodzą, to od razu je przesadzam i tak naprawdę no nie za bardzo, niezbyt dobre jest to posunięcie, bo, bo dosyć, że ktoś tą roślinę przesadził, później ona jeszcze przeżyła transport, przyjechała do nas, zmieniła miejsce, jeszcze my ją przesadzamy, więc różnie to wszystko może się skończyć. Natomiast tych nie przesadziłam i zobaczcie, no po prostu <laughs> cudownie, cudownie. Jest jeszcze jedna sansa, która u nich jest i czekam na nią, bo ma się pokazać akurat kiedy była, zastanawiałam się, kiedy się zdecydowałam, już jej nie było. Ale mam informację bezpośrednio od nich, ponieważ wysłałam maila z zapytaniem i otrzymałam od razu odpowiedź, więc też bardzo fajnie, że jest kontakt z dostawcą, że będą do, dostępne te kwiaty, które mnie interesują, te sanse, i że będą na przykład, każda będzie dostępna na, na osobnej aukcji, z tego względu, że one są no, różne, są po prostu różne. No i żeby się nie okazało, że ktoś po prostu nagle będzie zdziwiony i to dostanie taką roślinkę, której nie chciał, więc po prostu, żeby